Luz de María de Bonilla, Argentyna. Orędzie Jezusa na czasy ostateczne z komentarzami po orędziu. Umiłowany ludu mój, trwam wpatrując się w was, nie pozwalając przejść poza moją uwagę choćby jednemu czynowi lub dziełu tego ludu mojego, który kocham. Ludzkość przechodzi, nie rozpoznając znaków tego czasu, w którym miłość trynitarna kształtuje nowe wydarzenie, aby otwarły się oczy i umysły i by się nawróciły i nie wyrażały ludzkich wymówek wobec tego, co się dzieje, gdy każde kolejne wydarzenie będzie większe od tych, które wydarzyły się w przeszłości. Ja was zapraszam do nawrócenia, do duchowej przemiany, która jest jedyną rzeczą, która może utrzymać was przy życiu pośród morza rozpaczy. Kto chce być moim uczniem, niech weźmie swój krzyż i mnie naśladuje. Ewangelia według świętego Mateusza 16:24. Moje wierne dzieci są prześladowane, oczerniane, niezrozumiane, zniesławiane. A ci, którzy postępują w ten sposób z moimi dziećmi, doświadczą w swoim sumieniu, jak bardzo trwali w błędzie i będą jęczeć w dolinie łez, poznawszy, że się pomylili. Nie ma prawdziwej drogi bez krzyża. Dlatego musicie patrzeć na ten aspekt w swym rozeznawaniu. Moje prawdziwe narzędzia idą po plwocinach, policzkach, zazdrości swych braci, kalumniach i niesprawiedliwościach ze strony tych, którzy zwą siebie ich braćmi. Jeśli tak postępują ci, którzy mówią, że są moimi dziećmi, to jak postępują ci, którzy oddali się demonowi? Dlatego zagrożenia dla pokoju światowego są ciągłe i wiszą na włosku. Stąd wynika ważność wiary w boską ochronę, której jako mój lud się powierzyliście. Stąd wynika trwanie w czujności, uważności, w stanie duchowego wyczulenia na zagrożenie, abyście nie popadli w pychę i by wasza modlitwa nie była pusta.
Musicie trwać w uważności na moje wezwania, w całkowitej uważności i utrzymywać się w wierności mojej miłości, mojej prawdzie, mojemu prawu, abyście nie przyjmowali nowinek w mym Kościele, tych, które nie są moją wolą, lecz wolą ludzką, by zmienić moje słowo i w ten sposób oddalić ode mnie moje dzieci. To chwila największego wyzwania człowieka, rzuconego jego Panu i jego Bogu. To chwila, w której wiara musi wzrastać i jak zakwas pomnażać się dla waszych braci, by nie wpadli w macki szatana. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się wobec tego wszystkiego, co nadchodzi na ludzkość. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się, dzieci moje, bo ci, którzy mną gardzą, ranią moje ciało mistyczne. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Ziemia się trzęsie z wielką intensywnością. Pierścień ognia nasyca się krwią. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się, nawróćcie się, nawróćcie się. Módlcie się w porę i nie w porę. Módlcie się sercem, ofiarując miłość, która jest w sercu. Moja matka i ja przyjmujemy was z miłością. Moje miłosierdzie was oczekuje. Nie lękajcie się. Ja pozostaję z wami. Błogosławię was. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, w tych decydujących dla ludzkości chwilach modlitwa musi być pożywieniem, aby przybliżyć się do życia w Chrystusie i dla Chrystusa. I w ten sposób zwiększa się wiara w naszego Pana, Jezusa Chrystusa i życie w Jego woli. Bracia, nasz umiłowany Pan pozwala nam wiedzieć, że to, co geolodzy nazywają pierścieniem ognia, zaczyna działać z kolosalną siłą, także ruchy tektoniczne sprawiają, że ziemia zabarwi się krwią. Zarazem mówi mi też o księżycu w barwie krwi, który zobaczymy.
Mówiąc mi, człowiek patrzy na księżyc zabarwiony na czerwono jako na astronomiczny spektakl. I jest nim. Jednakże oznacza to też przejście wielkich wydarzeń dla ludzkości. Musimy trwać też w uważności na to, co jest zdecydowanie najważniejsze w duchowej drodze ludu Bożego. Trzymanie się mocno tradycji Kościoła. Teraz, gdy przestrzega się nas przed jej zmianą. Nie lękajmy się. Przenajświętsza Trójca i nasza Matka chronią swój lud, a lud musi być wierny i trwać w prawdzie. Amen. Komentarz. To, co nadchodzi, będzie wykraczało poza wszelkie ludzkie próby wyjaśnienia tego. Dlatego będzie to znakiem działania Boga i wezwaniem do nawrócenia. Każdy, kto chce iść za Chrystusem, będzie musiał nieść swój krzyż i znosić prześladowania ze względu na Niego. Po tym można poznać, kto jest prawdziwie od Boga, a kto nie. I czy my sami idziemy właściwą drogą. Z Chrystusem krzyż staje się drogą do zwycięstwa, a ci, którzy dziś nas prześladują, jutro być może będą sami prosić nas o modlitwę o ich zbawienie. Musimy trwać w czujności, by nie dać się zwieść przebiegłości demona, nawet w Kościele. Trwajmy w modlitwie i przybliżajmy się coraz bardziej do Trójcy Przenajświętszej razem z Maryją i poprzez nią. Amen.